Witajcie dzieci. Mam nadzieję, że wszyscy już macie swoje dzwonki chromatyczne w domu, ponieważ dzisiaj spróbujemy zagrać sobie coś na tych dzwonkach. Przypominam, że ta nasza pałeczka służy do grania. Nie trzymamy jej w ten sposób, tylko luźno trzema palcami, tak, żebyśmy mogli na przykład ją, o, żeby mogła nam w ten sposób sobie luźno latać. Proszę, żebyście powtórzyli teraz za mną granie nutek. Poznaliśmy na razie nutki sol oraz mi. Spróbujcie je zagrać na swoich dzwonkach. Przypominam, nutę tych odpowiednich dźwięków szukajcie na białych klawiszach. Uwaga! Dźwięk sol. Dźwięk mi. Jeszcze raz. Dźwięk sol. Dźwięk mi. Spróbujcie teraz zagrać szybciej. A teraz w drugą stronę. Spróbujcie tak poćwiczyć jeszcze kilka razy.